Dlaczego animacja, która w dwa tysiące czwartym roku notowała największą oglądalność w dziejach Cartoon Network, nagle spadła z rowerka? Dzisiaj porozmawiamy sobie o młodych tytanach oraz tym, co ich zniszczyło i dlaczego zamiast kontynuacji tej animacji otrzymaliśmy Młodych Tytanów Akcja. Ten odcinek powstał w zasadzie z waszych pomysłów, gdyż najbardziej polubiany komentarz pod odcinkiem Co zniszczyło atomówki sugerował właśnie taką tematykę tego odcinka. Tak więc jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na odcinki, to piszcie je w komentarzach i zobaczymy, co da się zrobić. A teraz ruszajmy już z tematem. Młodzi Tytani to serial, który miał mieć początkowo tylko cztery sezony, ale przez swoją popularność Cartoon Network zleciło stworzenie piątego sezonu, który się zakończył w taki sposób, że wszyscy myśleli, że się pojawi szósty sezon, ale nagle wszystko o tej animacji ucichło, po to by w dwa tysiące trzynastym roku dać zapowiedź tego, że Młodzi Tytani powracają. Jednak nikt się nie spodziewał tego, że oni będą wyglądać tak, jak wyglądają teraz. Ale żeby prześledzić to, co zniszczyło Młodych Tytanów i dlaczego oni wyglądają tak, jak wyglądają teraz, musimy prześledzić całą ich historię od początku. Na samym początku Młodych Tytanów mieliśmy mieć cztery sezony i w zasadzie czwarty sezon się tak kończy, jakby po nim nie miałoby być kontynuacji, gdyż cała historia czterech sezonów Młodych Tytanów opierała się na relacji Bestii z Terrą. W sensie to była taka jedyna fabuła, która się ciągnęła przez wszystkie sezony, bo tak to Młodzi Tytani co każdy odcinek walczyli z super złoczyńcami po to, by w mieście panował spokój. Ale to właśnie ta relacja między Bestią a Terrą najbardziej przykuwała uwagę widzów. Przystańmy sobie tutaj na moment i przypomnijmy sobie, jak ta relacja wyglądała i co wzbudzało u fanów tej serii tak wielki niedosyt. Tytani na samym początku zostali wezwani do pomocy dziewczynie, która uciekała przed Wielkim Skorpionem. Jednak gdy przybyli na miejsce, okazało się, że ona ma supermoce i włada ziemią. Wtedy wszyscy postanowili się z nią zaprzyjaźnić i też dlatego Terra mieszkała z młodymi tytanami przez jakiś czas w wieży. Wtedy się okazało, że ona ma problem z kontrolą swoich umiejętności i jest chaotyczną osobą, gdyż za pomocą swoich mocy niszczyła wszystko wokół siebie i stwarzała niebezpieczeństwo. Ale to nie przeszkadzało bestii i jako jedyny chciał z nią szczerze porozmawiać oraz już wtedy się w niej zaczął podkochiwać. Jednakże nie to najbardziej przykuwało uwagę widza. Dlatego, że po ucieczce Terry od Tytanów zaszyła się ona na odludziu, po to, żeby nikogo nie skrzywdzić, ale wtedy ją znalazł Slade, czyli taki super złoczyńca, który powiedział jej, że on ją nauczy panować nad swoimi umiejętnościami, gdyż każdy diament da się oszlifować i to ją przekonało, by zostać pod opieką super złoczyńcy. Oczywiście ona jeszcze nie wiedziała, że on taki jest. W międzyczasie Terra wraca ponownie do Tytanów i ich informuje, że już się nauczyła panować nad swoimi supermocami i żeby im to udowodnić, to chce z nimi jechać na akcję, którą to specjalnie zaplanował Slade, żeby ta się wkradła w szeregi Tytanów, gdyż ona pomogła Tytanom złapać Slade'a, a dokładniej mówiąc jedną z jego robotycznych kopii, po czym bestia wyznaje jej miłość i wręcza jej serduszko. Wtedy Terra stwierdziła, że da bestii szansę i się z nim umówi. W czasie tej randki pojawia się Slade, który to próbuje przyciągnąć bestię za pomocą Terry na swoją złą stronę.
Wtedy bestia zaczyna z nim walczyć, ale tu ponownie się okazuje, że to był jego kolejny robot. Po tej całej sytuacji bestia odchodzi od Terry, gdyż myślał, że uczucia, którymi darzyła go Terra, są fałszywe. I w sumie Terry nie widzieliśmy przez resztę sezonu trzeciego. I przez prawie cały sezon czwarty też o niej nie było głośno. Aż tu nastał ostatni odcinek czwartego sezonu, który miał na dobre zakończyć ten serial. I to właśnie w nim powraca Terra, która niszczy całe miasto, dlatego że Slade wczepił jej do głowy chip i to on nią sterował. Oczywiście wtedy pojawiają się tytani i próbują ją powstrzymać, jednak im to nie wychodzi za dobrze. Ale cudem udaje im się przywrócić normalną Terrę, więc wpadają na pomysł, żeby ona poszła do prawdziwego Slade'a z emblematem Robina, po to by ona przekonała go, że zniszczyła młodych tytanów. Jednak to się okazuje być pułapką i młodzi tytani pokonują Slade'a, a przynajmniej tak myślą na początku. Jednak ten powstaje i skacze z Terrą do wulkanu, a sami tytani stawiają jej pomnik i tak się właśnie kończy czwarty sezon. Tak jak widzicie, pierwsze cztery sezony miały mega fajną fabułę, która rozpoczęła się z początkiem pierwszego sezonu i się zakończyła na czwartym sezonie, który miał kończyć przygody tej postaci. Jednak tak jak powiedziałem wcześniej, ten serial był mega popularny i przyciągał zarówno starszych, jak i młodszych widzów, gdyż po prostu animacja była świetna. Do tego fabuła każdego odcinka była ciekawa, no i cały czas się coś działo. Co oczywiście za tym szła świetna oglądalność, co to się przekładało na duże zarobki dla stacji oraz sprzedaż zabawek związanych z tym serialem. Więc wtedy Cartoon Network stwierdziło, że fajnie by było przywrócić ten serial do życia, tylko jakby to sensownie wytłumaczyć widzom. Otóż stwierdzono, że Terra powróci wraz z Slade'em, tylko że ona będzie mieć wymazaną pamięć i nic nie będzie pamiętać. Wtedy bestia będzie próbować ją przekonać do siebie i ponownie w sobie rozkochać. Za to Slade jak powróci, to się okaże być jednym ze swoich niezniszczonych robotów, które ocalały starcie z poprzedniego sezonu. Wtedy w jednym z odcinków bestia pokonuje Slade'a i się dowiaduje od niego, że to nie jest jednak Terra, tylko dziewczyna bardzo podobna do niej. I w sumie później ona mówi mu to samo. I sezon kończy się tym, że ta dziewczyna odchodzi, a bestia leci na akcję, gdyż został wezwany przez Robina. I to w sumie tak wyglądało, jakby miałby się pojawić szósty sezon, bo w końcu miały być tylko cztery sezony, a tu wyszedł piąty sezon. I sam twórca tej kreskówki też myślał, że będzie szósty sezon, ale wtedy Cartoon Network zrezygnowało z jego kontynuacji. A wszystko było spowodowane tym, że jednak piąty sezon nie przyciągnął tylu widzów, co poprzednie cztery sezony. No bo bądź co bądź, nie ukrywajmy tego, ale takie odgrzewanie kotleta nie jest jakimś świetnym pomysłem, bo skoro pozbyli się tych dwóch postaci w czwartym sezonie, to czemu one miały nagle powrócić w piątym sezonie? To tak jakby twórca tej animacji nie miał pomysłu na kolejny sezon i stwierdził, że skoro raz ten wątek wszystkich zachwycił, to fajnie by było go wykorzystać jeszcze raz. I prawdopodobnie to ten wątek oraz stworzenie z młodych tytanów takiej hiszpańskiej telenoweli, że każdy był z każdym, zapędził tą animację w zaświaty. Jednak była też dosyć spora część osób, która była ciekawa dalszego wątku, bo jednak teraz z Slade'em powrócili i ta nowa historia tych postaci miała zostać przedstawiona w dwóch sezonach, piątym i szóstym, ale jednak szósty sezon się nie pojawił i został tutaj wśród fanów tej animacji taki niedosyt, co by było dalej.
Trzy lata później powstaje serial Liga Sprawiedliwości Młodych, czyli mieliśmy tam super podopiecznych głównych postaci z Ligi Sprawiedliwości, w którym to serialu pojawia się ponownie Robin, Gwiazdka oraz Bestia, ale ten serial skończył się po pierwszym sezonie, gdyż nie cieszył się dużą popularnością. Po czym nadchodzi rok dwa tysiące trzynasty, w którym to Cartoon Network ogłasza wielki powrót Młodych Tytanów. I oczywiście wszyscy myśleli, że powrócą oryginalne postacie i cała historia zostanie domknięta. Jednak tak się nie stało, gdyż dostaliśmy animację Młodzi Tytani Akcja, która to miała przedstawiać przygody naszych starych bohaterów, tylko że w komediowy sposób. Do tego ich wygląd i styl animacji zupełnie się różnił od pierwotnej wersji. Nie mówiąc już o tym, że ona stała się super family friendly animacją, która jest skierowana do najmłodszych. Jednak na co warto zwrócić uwagę, to to, że czasem w tej animacji pojawiają się żarty kierowane do dużo starszych osób, ale one są tak rzadkie, że to nie jest żaden powód, dla którego starszy widz miałby oglądać tą animację. Tak więc odpowiedzmy sobie na to pytanie, co tak właściwie spowodowało taki upadek Tytanów oraz tak duży hejt na nową wersję tej animacji. Otóż sądzę, że jednym z głównych czynników tego hejtu jest to, że Cartoon Network poinformowało starych widzów, że powstają nowi młodzi Tytani, nie wspominając nic o tym do momentu premiery, że ci nowi młodzi Tytani w zupełności będą czymś innym niż pierwotna ich wersja. A to na pewno było spowodowane pobudkami marketingowymi, gdyż starzy fani tej animacji czekali na kontynuację piątego sezonu, by dowiedzieć się, jak ta historia się skończy. Jednak zamiast się tego dowiedzieć, dostaliśmy postacie, które wyglądały dużo bardziej dziecięco. A z superbohaterów dostaliśmy super dzieci, które mają na celu rozśmieszać widzów, ale średnio im to wychodzi. Przez co sam motyw poprzedniej wersji Młodych Tytanów odszedł na drugi plan, czyli walka ze super złoczyńcami stała się tylko dodatkiem do tej komedii, którą stali się Młodzi Tytani. A sam ich dziecinny sposób bycia też zaczął odstraszać od siebie widzów. Jednak pomimo wielkiej straty w oczach starych fanów, to tak trzeba przyznać tej animacji, że ciągle ma nowych fanów, gdyż jej nowa wersja doczekała się ośmiu sezonów oraz kilku filmów, z czego jeden z nich nawiązywał do starych Młodych Tytanów. I według wielu starszych widzów piąty sezon Młodych Tytanów był ostatnim prawdziwym sezonem tej animacji, a wszystko, co się pojawiło po nim, nadawało się do śmieci. Ale jeżeli nikt nigdy nie oglądał pierwszych Młodych Tytanów, to ta wersja może mu się spodobać, gdyż takie osoby nie mają po prostu nostalgii do starych dobrych czasów. Mam nadzieję, że udało mi się wam zaprezentować to, czemu jest tak wiele hejtu na Młodych Tytanów Akcja oraz to, dlaczego wiele osób uważa tą nową wersję za totalny syf. Jeżeli odcinek tobie się spodobał, to fajnie by było, gdybyście zostawili tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself.